Internet otacza nas z każdej strony, ale tak naprawdę mało kto zastanawia się, jak to wszystko działa. Jeszcze do niedawna internet był tylko rozrywką, natomiast dziś jest to sposób komunikacji, a nawet pracy. Mało kto o tym wie, ale Spider's Web nie ma swojej stacjonarnej redakcji, ponieważ naszą redakcją jest internet, a konkretnie aplikacja Slack. Jeszcze kilkanaście lat temu takie funkcjonowanie dużego medium było niemożliwe, natomiast dzisiaj nikogo to już nie dziwi. I to samo dzieje się też w rozrywce. Kiedyś mieliśmy regały pełne kaset, pełne płyt, a dziś mamy YouTube'a, Spotify i Netflixa. W drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku internet mamy po prostu wszędzie, ale jeśli chodzi o łącze domowe, cały czas musimy wybrać jedną z kilku opcji. Każdy z połączeń ma oczywiście wiele zalet, no ale ma też swoje wady. Kabel zawsze ma jakieś ograniczenie prędkości. Technologia radiowa, no tutaj mamy zakłócenia. Kiedy mamy burzę, kiedy mamy niesprzyjające warunki atmosferyczne, no to niestety internet może zacząć działać gorzej albo w ogóle przestać działać. Z kolei L T E, no wiadomo, w miastach potrafi działać naprawdę dobrze, choć też nie wszędzie, no ale w mniejszych miejscowościach są problemy z zasięgiem. Jedną z najciekawszych i najnowszych technologii teleinformatycznych są światłowody. Czym właściwie jest kabel światłowodowy? Jest to przezroczyste włókno szklane z domieszką tworzywa sztucznego. Najważniejsze jest jednak to, że w takim kablu dane i informacje są transportowane poprzez światło i stąd nazwa tego rozwiązania. Dzięki temu, że w światłowodzie biegnie światło, ta technologia jest zupełnie niepodatna na różne zakłócenia, takie jak na przykład mają miejsce w połączeniu kablowym opierającym się o kabel miedziany. Kolejną zaletą, może nawet najważniejszą, jest brak jakiejkolwiek fizycznej bariery w przepustowości takiego łącza. Każdy kabel ma, ma swoje ograniczenia, natomiast światłowód, no tutaj ograniczeniem jest albo operator, albo po prostu komputer, czyli, czyli interfejs do przesyłu. Światłowód ma jednak swoje wady. Jedną z największych wad jest to, że po prostu jest go dosyć niewiele, tak? Czyli jeżeli chcemy podłączyć nasze mieszkanie czy, czy dom, najprawdopodobniej będzie trzeba ułożyć nową instalację. Ale plusy dodatnie znacznie przewyższają plusy ujemne. W dzisiejszym świecie coraz więcej sprzętów łączy się z internetem. Komputery, smartfony, tablety, a coraz częściej także telewizory. Z kolei za kilka lat tych sprzętów będzie naprawdę dużo, dużo, dużo więcej. Jesteśmy u progu rewolucji związanej z Internet of Things. Szacuje się, że do, że do dwa tysiące dwudziestego roku każdy elektroniczny sprzęt w domu będzie podłączony do internetu. I mam tu na myśli także lodówki i pralki. W dwa tysiące dwudziestym roku będziemy też streamować wideo w cztery K, może nawet w osiem K, a najprawdopodobniej też grać przez chmurę. To wszystko będzie wymagać większej przepustowości łącza, no a łącza, jak wiadomo, nie są z gumy, no chyba że są światłowodowe. Instalacja światłowodowa położona dziś równie dobrze sprawdzi się za rok, za dwa lata, za pięć czy nawet za dziesięć lat, bo po prostu nie ma tutaj żadnego limitu prędkości. Światłowodem warto zainteresować się już dzisiaj, szczególnie jeśli kupujemy na przykład nowe mieszkanie czy dom. Deweloperzy kładą teraz duży nacisk, żeby dostarczyć infrastrukturę światłowodową prosto do domu. Oczywiście jest też możliwe wdrożenie takiej instalacji do istniejących budynków. Najlepszym możliwym połączeniem światłowodowym jest to kryjące się za skrótem F T T H, czyli Fiber to the Home. Oznacza to, że połączenie światłowodowe mamy dostarczone bezpośrednio do mieszkania albo do domu. Dzięki temu między dostawcą a odbiorcą nie ma żadnych barier, które mogłyby spowalniać połączenie. Jednym z liderów technologii F T T H w Polsce jest firma Orange. Światłowodowy internet od Orange jest dostępny już w kilkunastu miastach w Polsce. I to jest bardzo ważna informacja, bo do niedawna taki internet był dostępny tylko w największych miastach, takich jak Warszawa, Kraków czy Gdańsk, ale w końcu zaczyna się pojawiać także w mniejszych miejscowościach, takich jak Mysłowice czy Elbląg. Oczywiście to nie koniec, bo szykują się kolejne duże inwestycje. W latach dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym Orange planuje podłączyć do sieci światłowodowej po ponad jeden milion domów rocznie. No dobrze, znamy już technologię, ale przecież wybierając internet nie kierujemy się tylko nią, ale także ceną. Jak wyglądają ceny światłowodu? Ceny tego połączenia nie są tak wysokie, jak można by było się spodziewać. Przytoczony przeze mnie operator Orange ma ofertę Supernova, w której dostarcza światłowód. Najbardziej wymagające osoby mogą skorzystać z oferty sześciuset megabitów na sekundę. Co ważne, wspomniane ceny to już całkowita opłata, bowiem w technologii światłowodowej nie mamy tej znienawidzonej opłaty za utrzymanie łącza. W temacie światłowodów warto trzymać rękę na pulsie. Technologia staje się coraz bardziej przystępna cenowo, a jest to przecież technologia przyszłości. Warto się nią zainteresować już dziś.